Hej manko, z tej strony DrobiX, a w dzisiejszym odcinku lecimy już z piątym odcinkiem na moim kanale z serii Wywiad z youtuberami, a w dzisiejszym odcinku wystąpi Bambik. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodoba i zostawicie pod nim łapeczkę w górę. Napiszcie również w komentarzu, jakie pytanie zadać w kolejnym odcinku, a ja przypnę Wam serduszko i być może pojawicie się w kolejnym odcinku. Okej mordeczki, a ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania.
Siemaneczko, witam widzów Drobixa, ja jestem Bambik, a w tym odcinku właśnie DrobiX mi zada parę pytań. No i co, pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. No i DrobiX zada mi tutaj pierwsze pytanie.
Okej Bambik, a więc nasze pierwsze pytanko w dzisiejszym odcinku. Skąd wziął się bananowy content?
Bananowy content, już wam mówię skąd się wziął. Dokładnie bananowy content się wziął z, yy, z takiego powodu, w takim miejscu, że na pewnym live'ie, kiedy miałem tysiąc subskrypcji, mój moderator yy, pod nazwą Kowalus trzynaście tam coś tam mówił o prostych bananach w Fortnite. No i wtedy tak graliśmy bananami i tak dalej, bananami, aż w końcu się wziął bananowy content. Tak to właśnie powstało.
Okej, Bambol, a więc drugie pytanko, również związane z banankami. Skąd wzięła się nazwa Bambik?
Nazwa Bambik się wzięła, mm, pomyślmy, nazwa Bambik się wzięła z takiego powodu, że po prostu kiedyś no byłem Bambikiem Fortnite'a, no i z kolegą ustaliliśmy, że on nazwie się na YouTubie Bambolek, a ja się nazwę Bambik. No i chcieliśmy współpracować, no i dlatego się wzięła nazwa Bambik, taka prosta, łatwa nazwa w sumie, też dotycząca Fortnite'a, wydawała mi się fajna, no i dlatego się nazywam Bambik.
Okej, a więc trzecie pytanko brzmi, na kim wzorowałeś się, gdy zaczynałeś na YouTubie?
Hmm, kim się wzorowałem nagrywając i zaczynając na YouTubie? Trochę trudne pytanie, ponieważ w sumie to nie miałem osoby, na której się jakoś wzorowałem. Na początku nagrywałem na telefonie, nie miałem komputera, no i tak jakby nagrywałem jakieś poradniki do Xboxa, takie nie wiem, coś tam na tym się lekko wybiłem, lecz dopiero gdy dostałem komputer, zacząłem robić streamy, ale w sumie na nikim się nie wzorowałem, po prostu nagrywałem Fortnite'a później, no i tak to dalej idzie.
Wiemy, że w ponad tydzień wbiłeś ponad dwadzieścia tysięcy subskrypcji. Nie oszukując się, zrobiłeś naprawdę super piosenkę, która ma ponad pięćset tysięcy wyświetleń, więc nie byłbym sobą, gdybym nie zapytał, skąd, skąd wziął się pomysł na piosenkę i jak doszło do opublikowania jej na YouTubie.
Skąd się wziął pomysł na piosenkę?
No dobrze, to w takim razie pomysł na piosenkę się wziął yy, no i no z takiego to miejsca, że Disco Marek, wiecie, jak nagrał Disco właśnie Marek zostań moją kotką, to pomyślałem, że naprawdę fajnie będzie nagrać do tego przeróbkę Disco Bambik z Zostań mym banankiem. I jak doszło do opublikowania jej? No to właśnie w taki sposób, że z kolegą, do kolegi powiedziałem, który mi miksował tę piosenkę, że mam fajny pomysł, żeby właśnie zrobić do tego, do tego właśnie przeróbkę. Razem wymyśleliśmy słowa i ostatecznie mój kolega jeszcze drugi zrobił mi teledysk i wypuściłem piosenkę, która jak widać naprawdę bardzo ładnie rośnie. No i oczywiście dzięki Wam.
Okej, Bambik, a piąte pytanko w naszym dzisiejszym odcinku brzmi: dlaczego zacząłeś nagrywać na YouTube?
Dlaczego zacząłem nagrywać na YouTubie? To jest takie pytanie, no po prostu, jakby to powiedzieć, od zawsze chciałem nagrywać na YouTubie, już to, już to się właśnie działo w pierwszych moich latach, kiedy miałem ponad dziewięć lat około, to już tam zaczynałem nagrywać pod, no, jakimś nickiem Ciano, coś tam, na moim jednym kanale. Wtedy miałem dziewięć lat, więc, no, więc logiczne, że filmy były jeszcze trochę rakowe. Tam nagrałem parę filmów, to były filmy z dwoma moimi kolegami. Chcieliśmy zrobić współ-, współkę, no ale nie wyszło, mieliśmy tam zaledwie dziewiętnaście subskrypcji, a ponowną próbę podjąłem w wieku dwunastu lat, na początek ósmej klasy. Właśnie chciałem po prostu zacząć nagrywać na YouTubie, bo po, nie wiem, po prostu zawsze to lubiłem, zawsze lubiłem mieć ten kontakt, ten kontakt ze społecznością, mieć tu jakby swoich widzów i zawsze mi się to podobało. No i dlatego tak jakby chciałem zostać YouTuberem.
Dobra, Bambol, szóste pytanie i lepiej zastanów się, zanim coś powiesz, bo zła odpowiedź może zaszkodzić twojemu życiu lub zdrowiu. Drobix czy miigao?
Drobix czy miigao? Z miigao znam się trochę krócej, ponieważ z miigao zagrałem na razie dwie gierki w Fortnite, a z Drobixem znam się już dosyć długo, więc oczywiście jak znam Drobixa dłużej, no to mogę bardziej polubi- powiedzieć, że na razie się znam z Drobixem dłużej, więc chyba bardziej jeśli chodzi o takie lubienie, przyjaźń, kolegowanie się, no to bardziej oczywiście Drobix.
Dobra, dobra, nie wymiguj się, i tak wszyscy wiedzą, że mnie kochasz, a ta gadka to taka zgrywa. Okej, Bambik, siódme i przedostatnie pytanko w dzisiejszym odcinku brzmi: jaki masz cel subskrypcji do końca roku?
Mój cel subskrypcji do końca roku to jest w tym momencie około czterdzieści tysięcy subskrypcji. Mam nadzieję, że wbijemy. Na razie mamy trzydzieści tysięcy praktycznie. No i co? Taki jest mój cel do końca roku. No i myślę, że dam radę.
Dobra, a więc ósme i niestety ostatnie pytanie w dzisiejszym odcinku. Ulubiony skin oprócz banana.
Hmm, mój ulubiony skin oprócz banana Mój ulubiony skin oprócz banana to jest halloweenowy banan. Dokładnie tak, banany najlepsze, pamiętajcie, banany najlepsze skiny. No i co? No i zróbcie Drobixowi taką niespodzianeczkę i wbijcie pod tym odcinkiem tak trzysta łapeczek dla Drobixa. Mam nadzieję, że dam radę. Dzięki za wywiad i chciałbym, żeby w tej serii następną osobą, która tutaj wystąpi, to będzie Aigary. Mam nadzieję, Aigary, że przyjmiesz moją propozycję. No i co? Do usłyszenia.
X D. Okej, Bambik, dziękuję Ci bardzo, że wystąpiłeś u mnie na odcinku. No co, zobaczymy, czy damy radę wbić tutaj trzysta łapek w górę i czy w kolejnym odcinku zobaczymy Aigarego. A Wam, widzowie, przypominam tylko o naszym celu dziesięciu tysięcy subskrypcji, po które lecimy do końca roku i tylko dzięki Waszej pomocy uda mi się je osiągnąć. Zostaw tutaj łapkę w górę i napisz w komentarzu, jakie pytanie zadać Aigaremu w kolejnym odcinku, a ja przypnę Ci bananowe serducho. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!